Witajcie, kolejna ciekawostka taka z trasy. Ktoś sobie zrobił fajną drabinę, wykorzystał mocne troki i można sobie zejść nad wodospad. Taką ciekawostką jest to, że jak jesteście zespołem, możecie sobie pościągać pasy i związać taką drabinę. Tu jeszcze pokażę, bo tu cieknie kolejna woda gruntowa, z której można się od razu napić. To by było na tyle, pozdrawiamy Was.